Niniejszym pasuję pana generała na czołgistę i pan generał wie w tej chwili, że to nie jest łatwa rzecz.
I super.
Niniejszym pasuję pana generała na czołgistę i pan generał wie w tej chwili, że to nie jest łatwa rzecz.
No, trudniejsza.
Ale czuć moc i czuć satysfakcję.
Tak,
Panie generale, w związku z pasowaniem na czołgistę oto certyfikat potwierdzający.
Panie generale, dziękuję bardzo. Jest mi niezmiernie przyjemnie, że mogłem.
Gratuluję, bo fajna rzecz, nie?
Panie generale, dzięki śliczne. Spełniliście marzenia moje nie tylko z dzieciństwa, ale i ze służby wojskowej. I na tej konstrukcji okazuje się, że pan sierżant ma dobre nawyki dydaktyczne.
Nie? Oj.
Skoro generała 60-letniego nauczył szybko, jak manewrować czołgiem i nie bał się wysiąść, żebym samodzielnie cofał.
No to cofnął. I to jest ważne.
Czyli zbudowałem trzema okrążeniami zaufanie u pana sierżanta, także za to dziękuję. Że się nie bał wysiąść, że cofnę, tak, także to jaki instruktor, to i uczeń się musiał dostosować.
No